Mercedes W dwa dwa trzy, czyli S-klasa. Przyjechał na to, że jest jakiś stuk w zawieszeniu. Pojeżdżę chwilę, zobaczę, czy to zawieszenie mi się uda wywołać, ten problem.
Krzysiek specjalnie przyjechał na parking z betonowych płyt.
O! Czyli pan nie kłamał. Rzeczywiście jest stuk, bo powiedział, że na hopkach mam to wywoływać, ale na hopkach nie słyszałem. Pojechałem więc na naszą drogę testową z płytami betonowymi i tutaj słyszę rzeczywiście, że coś stuka w przednim zawieszeniu. sto jedenaście tysięcy przebiegu, fabryczne zawieszenie. Myślę, że normalna sprawa, że coś zaczęło stukać. Będę próbować to znaleźć, bo panu to przeszkadza, pana to irytuje. Nie ma co się dziwić, w końcu to S-klasa, tu ma być cisza, ma być komfort. Tak, zdecydowanie. Myślę sobie, że będzie bardzo trudno to znaleźć. Wiem, że auto już było gdzieś na warsztacie i szukali tego w zawieszeniu, nie znaleźli żadnego luzu. Na szczęście w ostatnim czasie wyposażyłem się w odpowiedni sprzęt, który mam wielką nadzieję, że w tym przypadku pomoże mi to zdiagnozować.
To może być ciężki przypadek. S-klasa ma zaawansowane aktywne zawieszenie pneumatyczne. Na razie Krzysiek używa najprostszego narzędzia, na to nowe, zapowiadane przyjdzie czas później. No chyba że zwykła brecha wykryje jakiś luz.
Według wszelkich znaków na niebie i ziemi, jak jechałem tym samochodem, wnioskuję, że dzieje się to z prawej strony. Bardzo delikatny jest ten stuk, więc niekoniecznie będę w stanie go tutaj znaleźć tym przyrządem. Choć ten przyrząd naprawdę znajduje bardzo wiele e, nieścisłości, czy bardziej niedoskonałości zawieszenia. Ta guma jeszcze nie jest do końca zerwana, ale jest na tyle mocno naderwana, że tak naprawdę jest do wymiany. Ona jeszcze się trzyma, ale to już naprawdę są ostatnie jej godziny pracy tutaj. E, ta tuleja również już ma pęknięcia, ale też jeszcze nie jest urwana, natomiast też już jest zużyta. I tak naprawdę w takiej sytuacji, jak ja widzę coś takiego, to powinienem powiedzieć już klientowi, że całe zawieszenie jest do zrobienia, ponieważ każdy ten element ma przejechane taką samą ilość kilometrów, taki sam czas pracy, więc jeżeli tu jest zużyte, to druga strona też jest zużyta. Tu zaczęło coś pukać już, bo wiadomo, no, prawa strona nie jest równa lewej stronie. Natomiast e, wszystko tutaj już ma dosyć, także tu powinien pójść remont zawieszenia, czyli wymiana wszystkich wahaczy, wszystkich tulei, łączników stabilizatora i wtedy na pewno będzie dobrze. Natomiast ja chciałbym jednak znaleźć dokładnie to, co tutaj stuka i uderzyć dokładnie w ten punkt.
Zanim jednak Krzysiek sięgnie po swoją tajną broń, próbuje wszystkich metod, niestety bez skutku.